Pokazy, wykłady, występy, konkursy, wystawa pojazdów specjalistycznych, spotkania z żużlowcami i poczęstunek. To wszystko składało się na Dzień Elektryka w Zespole Szkół Mechaniczno-Elektrycznych w Częstochowie. Taki dzień to znakomita promocja dla kierunków nauczania w tej wszechnicy.
Być może oferta szkoły nie jest taka bardzo szeroka w porównaniu na przykład z ofertami innych szkół, ale my jakby no, jesteśmy też zespołem szkół mechaniczno-elektrycznych, a więc musimy się poruszać w pewnej określonej branży, tak, zawodów, więc no, nie, nie wszystko, co byśmy chcieli być może mieć w ofercie, po prostu możemy do niej wprowadzić. Musimy być, że tak powiem, spójni z nazwą.
Szkoła ta cały czas niczym prąd płynie do przodu. Nie tkwi tylko przy jednym kierunku technik elektryk.
Cały czas poszukujemy też takiego drugiego mocnego filaru, na którym moglibyśmy bardzo stabilnie stać. Udało się wprowadzić do oferty szkoły kierunek kierowca mechanik. Było to przed dwoma laty i widać, czy nawet przed trzema, i widać, że on się cieszy coraz większym zainteresowaniem, coraz większą popularnością wśród młodzieży. Jest to kierunek szkoły branżowej. Natomiast w tym roku w technikum wprowadziliśmy dwa nowe znowu kierunki do oferty. Jest to technik transportu drogowego i technik obsługi przemysłu targowo-wystawienniczego.
Uczniowie, którzy już wybrali technikum elektryczne, nie żałują decyzji, bo wiedzą, że bezrobocie im nie grozi.
Wybrałem tą szkołę, ponieważ chciałem zostać elektrykiem i chcę się rozwijać dalej w tym kierunku. I to jest najlepsze technikum do mm, rozwijania się w tym kierunku w Częstochowie.
Elektryk jest to bardzo rozbudowany zawód, mamy bardzo dużo możliwości po skończeniu takiej szkoły.
Zawsze od dzieciaka mnie interesował prąd i po prostu mój dziadek też był elektrykiem w kopalni, jakoś tak rodzinnie, on też mnie zachęcił do tego.